Cześć, witajcie, pozostajemy w temacie rolowania. Dzisiaj pokażę Wam, jak rolować sobie mięśnie ud i pośladków. Zaczynamy od grupy kulszowo-goleniowej. Podkładam sobie wałek z tyłu uda, drugą nogą podpieram się, dłonie jak najbliżej ciała, żeby jak najmniej obciążać barki, tyłek w górę i powoli przesuwam się w górę i w dół, trzymając najpierw nogę prosto, później lekko rotuję całą na zewnątrz i do wewnątrz. Przesuwam się tak, aż dojdę do pośladka. Jeżeli już jesteście wprawieni w rolowanie, drugą nogę możecie położyć na nogę rolowaną, przez co zwiększycie docisk i same wrażenia z rolowania też będą zdecydowanie mocniejsze. Jak dojechałem do pośladka, to siadam nim na wałku, zakładam nogę na nogę, lekko skręcając się w stronę pośladka rolowanego i tam odszukuję jeden bardzo bolesny punkt. Zazwyczaj u każdego on będzie, to jest albo mięsień gruszkowaty, albo mięsień pośladkowy średni. One dają tutaj najmocniejsze objawy i właśnie te miejsca staram się rozwałkować lub mogę sobie dodatkowo wprowadzić rotację nogi, co będzie taką formą masażu funkcyjnego. Po przerolowaniu pośladka przejdę sobie do bocznej części uda. I tutaj zaczynając od kolca biodrowego do kolana stopniowo przesuwam się w dół, masując sobie cały bok uda. Po przerolowaniu bocznej części przechodzę do przedniej części i tu również zaczynając od kolca biodrowego stopniowo przesuwam się w górę, schodząc wałkiem niżej aż do samego kolana. Jeżeli znajdę tu jakiś szczególnie bolesny punkt, mogę się w nim zatrzymać i wykonać kilka zgięć i wyprostów kolana, co również będzie dodatkowo rozluźniać ten obszar. Na końcu przyśrodkowa część uda. Wałek kładę sobie z boku. Zakładam na niego lekko zgiętą w kolanie nogę i przesuwając się w poprzek między pachwiną a kolanem roluję sobie tą część uda. Jeżeli dopiero zaczynacie przygodę z rolowaniem i któraś z tych części jest bardzo bolesna, to radzę zacząć od kulania wałkiem po wybranym mięśniu przez parę dni, a dopiero później próbować się kłaść na wałek. Powodzenia z rolowaniem i do zobaczenia. Cześć!